No i coś mi przycina znowu. No, będzie ciekawie. Chyba. Oj, wolę nie ryzykować. Dobra. Ma z sobą Evo czwórkę, która troszkę się już tam pomyliła. No teraz tam będzie fragment taki też taki dosyć wyboisty. Aj, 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 dobra. O. Jeśli chciałem jakoś tam tego fragmentu szybko atakować. Minuta 8 i 4. No, szybko. 5 sekund tylko do rekordu. Z malutkim kawałkiem, także no szybko, szybko. Bardzo szybko. Na miarę, można powiedzieć, no najwyższych lotów może. No Subaru też coś tam, kurczę, nie daje rady, widzę. Ale to już nie będzie drugiego miejsca, bo tu on już jest za daleko po prostu i szansa na atak jest już nikła i już raczej niemożliwa, bo... O, widzimy Skyline'a, który się mi tutaj ujawnił dopiero w tym momencie, bo go doszedłem, że tak powiem. Minuta i ile? Chyba lepiej. Oj, dużo lepiej. Ale nie jest tak źle. No, 4 sekundy niecałe. Całkiem dobrze. Aż za dobrze bym powiedział. No to już medalu nie wygram, bo już mi to nic nie daje. Musiałbym ten wygrać i spowodować, żeby Skyline dwa razy ostatnie miejsce zajął, ale to jest niewykonalne. Jedziemy dalej. Dalej, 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 dalej. Tak jest. Nie czekamy, nie czekamy. Next station i ostatni tor o nazwie Special Stage Road 11, w którym oczywiście jakby inaczej jest szansa na zwycięstwo. Długi tor, kręty. W sam raz dla Civica. Także myślę, że tutaj się naprawdę Civic chyba wykaże. Jest szansa na pierwsze miejsce tutaj. Na tym torze. Jest szansa. Ale czy to wykorzystam, nie jestem jeszcze tego przekonany, bo zaraz się dowiem po trzech okrążeniach. No, już mnie tutaj Lantis próbuje objeżdżać.
No. O właśnie. O właśnie, te słynne dwa koła. Ha, ha, ha. Pamiętacie pewnie jeszcze odcinki, jak jeździłem Demio Aspekiem, który ważył 550 kilo. To była po prostu katastrofa. Wchodzić w nie zakręty. Widać było nawet jak, nawet nie żeby jakoś specjalnie, ale już było widać, wyraźnie się odrywał od asfaltu i no nie ukrywajmy, no, takim autem to już jest po prostu wariactwo, tak? Takim dosyć lekkim i nie za mocnym, tak? No i mnie tu Iwo czwórka ładnie zblokował, elegancko wręcz. No i pomyłka. Dobrze jest. A i trochę nie... Ta tarka jest taka dosyć stroma i po prostu jak wjeżdżam w nią, to ona odbija na dwa koła. Skyline drugi, Subaru pierwszy. No, Subaru to jest raczej żadna nowość, mi się wydaje. Subaru tutaj jest zdolny być pierwszy. Z kimkolwiek by się chyba nie mierzył, Subaru byłby chyba tutaj najlepszy. Wśród botów oczywiście, bo jeżeli ja bym <laughs> wchodził w grę, no to byłby inaczej inny scenariusz. On by zazwyczaj drugi. Wtedy ja jestem pierwszy. No, z Demio już byłby problem. No, raczej no... Nie liczyłbym na to, żebym wygrał. Takim autem jak Demio na tym torze z Subaru. To jest niewykonalne już. Ale kto wie, może kiedyś spróbuję. Może kiedyś. Nie obiecuję kiedy. Minuta 56, 7. Nie, niecałe 7. Minuta 56, 9, 7, 7. No tak powiedzmy. Jak na auto, które ma 300 koni i tam nie wyciąga za dużo, za wiele z siebie, to myślę, że to jest tak w miarę akurat. No, będzie malutki problemik chyba, chociaż mi się wydaje, że są fragmenty, gdzie dochodzę. Widać wyraźnie, że dochodzę, ale jak są długie zakręty, łagodne i proste, no to logika, tak? Mocniejsze auto wygrywa ze słabszym, tak? A przy zwrotniejszych wychodzi odwrotnie, że słabsze są lepsze od mocniejszych, dlatego że są skupione bardziej na zakrętach, a nie na prostych i odwrotnie. No i widzimy przykład doskonały, co się dzieje właśnie. Już jestem drugi. Jeszcze trochę i zaraz będę może nawet i pierwszy, ale no to musiałbym tutaj coś naprawdę więcej z tego jeszcze wycisnąć. Oj, no, bo już za blisko Subaru troszkę mi nieco zakłócił tą jazdę.
Dobra. Jest jak na razie drugi. Pomyłka malutka Subaru na tym fragmencie toru. I okazja. Tak jest. I tak się dzieje. Pierwsze miejsce. I teraz pytanie, czy to obronię. No, jeżeli miałoby się to tak zakończyć, tak jak teraz, no już to wolę puścić po prostu i... Dokładnie. Subaru popełnia błąd i... Dokładnie. Mnie wyprowadza trochę z równowagi, że tak powiem. Aha. Jestem już tuż, tuż za Subaru. I będzie na pewno lepszy. Na prostej. Do pewnego momentu. Już jestem lepszy. Subaru jako bot wyciąga tylko niecałe 160, więc także no, tutaj mi się wydaje, że strategia dosyć... No to teraz rozważnie zagrałem. Teraz było rozważnie. Nie było jakiegoś szaleństwa jak wtedy, na innym nocnym torze. Mhm. I proszę bardzo, już zaraz Skyline jeszcze trochę i też dorwie Subaru. Jak się postara oczywiście. Jak się postara, chyba że któryś z nich ucierpi na tej SC, do której właśnie dojeżdżam. Która jest bardzo trudna. Która jest naprawdę bardzo trudna i zaatakowanie takiej eski wymaga już naprawdę sporych umiejętności, bo jeżeli ktoś jeździ tu pierwszy raz, no to gwarancja jest spora, że on po prostu walnie w te takie kwadratowe ścianki, co tu są. Właśnie mi w idealnym momencie zlagowało, żebyście to zobaczyli. Dość w idealnym momencie. 54, 5, 6, no minuta 48, myślę, że czas może być ciut lepszy. A to się wszystko okaże. Proszę bardzo, jak pięknie schodzi. Nie muszę nic kontrolować, nic bawić się w jakieś tam kontrolowanie auto, bo po prostu tył mi ucieknie czy coś. Po prostu to auto też jest naprawdę bardzo dobre, jeśli chodzi o przyczepność. Tylko minus w tym jest, że jest lekki, trzeba po prostu omijać te tarki, te takie chodniki, jakieś takie, prawda, wybrzuszenia, trzeba je po prostu omijać. Albo jak już to trzeba je najeżdżać na cztery koła, tak, albo na przynajmniej dwa, tak, bo na jedno to już jest gwarancja, że go odbije i walniecie w ścianę i już możecie zakończyć swój udział. Pogarszając i prędkość, i po prostu możliwość na wykręcenie świetnego kółka. 5.32 ogólnie, 1.4, no to ja mówię, będzie lepszy. 1.47 i niecałe 40, także no idealny. I pierwsze miejsce, pierwsze mogłoby być drugie, ale no niestety. Chociaż raz byłem w stanie się nacieszyć z bycia liderem.
40 punktów jednak Subaru, proszę bardzo. O jeden punkt wygrał ze Skyline'em. 39 Skyline właśnie, R32 GTR rocznik 9.1, no i ja jako Civic 33 punkty na podium. Czwarte miejsce Lancer Evo 4 GSR 19 punktów i Accord Sedan 13. Lantis nie wykorzystał ani jednego momentu, gdzie mógłby być chociaż piąty. Cały czas był ostatni, bo za ostatnie miejsce jest jeden punkt, a miał on tych punktów 6, więc rachunek dosyć prosty i wychodzi, że zdobył tych punktów najmniej, jak się tylko dało. Więc tak. Będą chcielibyście zobaczyć, jak się sprawuje FTO LM. Więc tak, zrobimy sobie przerwę na ten odcinek, żeby to po prostu zakończyć i wrócimy do tego.